Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym odcinku zapowiem dla was zapowiedź mojego live'a z moim znajomym. I jeszcze dodatkowe filmy na jutro po live'ie. Ale zanim to, to jeszcze pozdrowię od siebie wszystkich moich najlepszych widzów, a są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam mniejszym agrohodowcę, pozdrawiam Kamila Rada, pozdrawiam Najka, pozdrawiam Kielara, pozdrawiam Kacieja, pozdrawiam Wiktora Banaszczyka, pozdrawiam Piotra Wieteskę, pozdrawiam Junkleosie, pozdrawiam Oliwkę, pozdrawiam Martynkę, pozdrawiam GDS, GSDG, pozdrawiam Mariusza Pudziana, pozdrawiam Messiego, pozdrawiam Mbappé, pozdrawiam Skinnerka, pozdrawiam Golfa Wulkanowego, pozdrawiam Dominika Szczepańskiego, pozdrawiam Semka Piotra Kucińskiego, pozdrawiam Przemka Twardowskiego, pozdrawiam Przemysława, pozdrawiam Wiktora Chudzika i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów. No dobra, to teraz słuchajcie. Zapowiedź mojego live'a będzie dzisiaj o godzinie 16:00 z moim znajomym. Tak jak zawsze, od 16:00 do 17:10. Co każdy czwartek będę dla was zapowiadał rano, powiedzmy na 12, 11 tego live'a. A dodatkowe filmy dopiero jutro nagram, bo dzisiaj jeszcze mamy do nagrania po tym filmiku oczywiście kolejny odcinek z The Backrooms Multiplayer, kolejny odcinek, chyba już bodajże hashtag trzeci, więc ta zapowiedź mojego live'a na dzisiaj jest bardzo ważna. Dzisiaj będzie ten live o godzinie 16:00 z moim znajomym. No dobra, to na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek zapowiedzi mojego dzisiejszego live'a i moich jutrzejszych dodatkowych filmików, to wiecie, co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, pa.